Staram się ostatnio pilnować siebie. I nie wiem, tak zwracać uwagę na to, jak spędzam swoje życie. Wiecie, zwracam uwagę na to, co jem, ile jem i w ogóle. Zwracam uwagę na to, czy się ruszam, czy robię kroki, czy ćwiczę, czy, co, czy cokolwiek. Czekajcie, dzisiaj mam ile kroków? dziewięć tysięcy, o kurde, to w sumie sporo. To sobie za- zaliczę walk, sobie zaliczę czytanie książki, bo czytałam, workout pierwszy raz. W końcu zrobiłam workout. Powiem Wam, że zajebisty. Z Moniką Kołakowską sobie go zrobiłam. I ogólnie z Moniką Kołakowską w sumie nigdy jakoś tak bardzo nie ćwiczyłam. Raczej z jakimiś codziennie fit z taką Martą. Tak to w sumie było dzisiaj naprawdę spoko. I myślę, że sobie będę robiła z nią te treningi. Ale tak, trochę się chcę tak zadbać o siebie, I guess. Trochę chcę zadbać o siebie i myślę, że to zawsze na plus. I właśnie nawet chcę, wiecie, na takie rzeczy zwracać uwagę, jak po prostu, kurde, nie wiem, mycie się i dbanie o cerę i o zęby i o dłonie na przykład, bo słuchajcie, moje dłonie zawsze były po prostu w masakrycznym stanie. I teraz nie jest źle. Powiem Wam, że naprawdę nie jest źle. Nie mam już chyba nigdzie, nie jestem podrapana od kota, więc to już jest naprawdę na plus. Nie, ogólnie pazy mi cały czas nie rosną i nie wiem, co się z nimi dzieje. Cały czas mi się łamią i w ogóle. Więc well, ale staram się kremować też rączki. Powróciłam do czytania książki. Czytam książkę. A w sumie stretching dzisiaj też porobiłam. Ej, zajebiście, dzisiaj sobie wszystko zrobię. Eee, I śpię tyle, ile trzeba. W sumie ostatnio chyba, dzisiaj w ogóle chyba spałam jakieś dziewięć godzin. Chyba nie dzisiaj. Tak, dzisiaj, bo ja dzisiaj jakoś wcześniej wstawałam, bo dzisiaj sobie skipnęłam akurat, yy, skipnęłam sobie jeden wykład, który był na ósmą rano. I to był wykład z ekonometrii. I ogólnie wiem, że raczej jakby nic mi nie ominęło ważnego. U mnie wykłady są nieobowiązkowe, więc raczej na nie nie chodzę. <laughs> W sensie akurat na takie, które są na uczelni, jakoś na początku zawsze mam takie poczucie, że powinnam na nie chodzić. Na te, które są online, to w sumie mam wywalone bardziej. Na pewno muszę ogarnąć po prostu. Co ja chciałam powiedzieć? Także dzisiaj się akurat wyspałam, bo po prostu skipnęłam ten wykład. Ale stwierdziłam, że warto. A jutro idę na ósmą, więc muszę jakoś piąta trzydzieści, szósta wstać. Zobaczymy, o której wstanę. Pewnie o szóstej, bo te pół godziny robi różnicę. <laughs> Chciałabym właśnie trochę wcześniej wstawać i kwestia jest tego typu, że ja mam swoje slow mornings every day i po prostu codziennie, naprawdę jakby dzień w dzień, ja po prostu potrafię, wiecie, poświęcić te pół godziny, żeby po prostu pójść do kuchni, wziąć sobie śniadanko, usiąść się przed laptopem od razu, puścić sobie serial, jeść śniadanie, pić herbatkę, oglądać serial.
Moje życie. Ale powiem wam tak, no ja to robię już od tak długiego czasu, jakby tak długo już to robię. Całe życie swoje tak robię. W sensie od kiedy miałam opcję, bo kiedy, na początku było tak, jak byłam mała, że nie wolno jeść u siebie w pokoju, bo ani by się nie zanosiło żadnych naczyń do, z powrotem do kuchni i w ogóle się robiło bajzel i ten. Od kiedy mogłam jeść u, jeść u siebie w pokoju przynajmniej śniadania, miałam takie let's go! I sobie jadłam śniadanie. Słuchajcie, ja pamiętam po prostu, jakby to było wczoraj, że ja wstawałam rano, robiłam sobie śniadanie, zwykle to były po prostu płatki w mleku i oglądałam Kung Fu Panda. W sensie, wiecie, ten serial zajebisty. Właśnie bym chciała w ogóle to obejrzeć, bo to było tak dobre. To było tak dobre. Takie jest moje życie. E, więc jakby to naprawdę jest od dzieciaka, w sensie to dosłownie robiłam w podstawówce, że oglądałam Kung Fu Pandę, chyba, chyba potem leciał Pingwiny z Madagaskaru. No i tak zawsze było. Potem zaczęłam, wiadomo, oglądać YouTube'a. W sensie już wcześniej, wtedy chyba też już oglądam YouTube'a, no nie wiem. W każdym razie potem wleciał YouTube i seriale. Aha, no i właśnie jestem w soczewkach, bo poćwiczyłam, więc trochę się do siebie przekonuję w soczewkach, jak wyglądam. Także nie wiem, ej, może bez kitu, może to będzie moja faza na soczewki. Jakby ja zawsze byłam taka przeciwko temu, no bo kurczę, całe życie to są jednak okulary dla mnie. Ale ja mam fajne oczy. Jakbym tak się na was patrzyła cały czas. Jestem trochę ostra. Tak, ale dzisiaj był taki dosyć dobry dzień. Taki spokojny, taki w końcu wychillowałam. Skończyłam serial Dojrzewanie. W sensie to były te tylko cztery odcinki. To be honest, nie jestem fanką. Nie wiem dlaczego, bo naprawdę myślałam, że w sensie wiecie, ja naprawdę nie mam jakichś duż, dużych wymagań. Ja rzadko mam coś takiego, że coś mi się nie podoba. Ja nawet mogę polubić jakiś taki głupi dosłownie film, wiecie, dla nastolatków o miłości. Bo ja lubię this shit. Ale też lubię jakieś poważne rzeczy, wiadomo. Jestem poważną kobietą. <laughs> Ta jasne. Ale tutaj jakoś nie wiem. Jakoś nie czuję tego vibe'u. Także nie, możecie dać znać, jak u was, jak wasze życie wygląda ostatnio. Ja lately nie podobają mi się moje włosy, ale stwierdzam, że pieprzy mnie to i że staram się po prostu kochać siebie taką, jaka jestem, póki co. I tyle. I poprawiać siebie cały czas, ale bez przesady. Chyba staram się też nie robić tylko dużo overthinkingu. E, ale w sumie myślałam, że dobre byłoby dla mnie, gdybym znowu powróciła do journala. Długo już w journalu nie pisałam, bardzo długo nie pisałam w journalu. A that's my thing. Jakby uwielbiam to. Więc czemu tego nie robię? Właśnie mnie tak zawsze zastanawia, czemu nie chcemy robić rzeczy, które naprawdę sprawiają nam przyjemność, tylko nie są po prostu tą głupią dopaminą, tylko taką sensowną. Nie wiem, na przykład sport, dosłownie słuchajcie, ja po tym treningu czułam się kurwa, jakbym mogła góry przenosić. Miałam coś takiego, że byłam zmęczona, ale nie umierałam, więc to było zajebiste. Byłam spocona i miałam takie eh, disgusting, ale miałam takie let's go, jakby zrobiłam coś. I miałam takie, tak jest, zajebiście. <laughs> I jeszcze się porozciągałam, mówię let's go. I nie wiem, tak samo po poczytaniu książki, po Właśnie po popisaniu w journalu mam takie, ja zrobiłam to dla swoje, dla jakby dla siebie, dla swojego umysłu, dla swojego ciała, wiecie, takie dbanie o siebie. A potem at the end of the day zawsze wrócę do tego TikToka, Instagrama i tego wszystkiego głupiego scrollowania. A z drugiej strony lubię to, no i to jest takie głupie. Słuchajcie, mega śmieszna rzecz. Te kwiatki są ze mną od ósmego marca, a jest dzisiaj, let me check, dwudziesty szósty, więc ponad dwa tygodnie się trzymają i są nadal cute. Wy tego nie widzicie, bo jest ciemno, ale they are still cute. Są prawie tak cute jak ja. W każdym razie chciałam powiedzieć jeszcze, że słuchajcie, ja, jeśli chodzi o życie, takie I guess dorosłe, <laughs> bo mam dziewiętnaście lat, ale pamiętajcie jakby, że ja trochę pierdolę, ale y, jeśli chodzi o robienie dorosłych rzeczy, czyli na przykład umawianie się do lekarza, to ja byłam już umówiona do lekarza i teraz, y, wiecie, jakby umawiałam się trochę czasu temu, nie wiem, chyba mama mnie wtedy umówiła w ogóle, e, w styczniu, e, na maj, do dermatologa. I kurczę bele, patrzę, wiadomo, jeszcze wtedy nie miałam planu, więc dopiero teraz mam plan. I mam takie okej, więc wiem, że mi teraz nie pasuje. I mama teraz już mi suszyła głowę przez dwa tygodnie. Girl, zmień sobie ten y, termin, no bo no nie możesz niby tam w planie, masz, że jestem zajęta. No ja to tak sprawdziłam, mam takie, to są ćwiczenia z ekonomiki transportu i miałam takie, well, well, jaka szkoda, jaka szkoda. <laughs> Ale nie, ogólnie no mówię, dobra, wiecie, na tych ćwiczeniach to jednak zawsze lepiej być i lepiej się nie tłumaczyć, że się było lekarza i whatever. E, zadzwoniłam w końcu dzisiaj. Kurwa, ja mam pięć minut do wyjścia, ja dzwonię do lekarza, bo stwierdziłam, że jak nie teraz, to jakby już nigdy tego nie zrobię. E, no i faktycznie zadzwoniłam. Pani powiedziała, że jakbym chciała przełożyć wizytę, to dopiero na wrzesień. <laughs> Więc stwierdziłam, że to pieprzę, bo ja do września nie wytrzymam. Tutaj może taki, jak to się nazywa, vent? <laughs> W sensie, e, żebyście pamiętali, że whatever, że każdy jakby ma jakieś swoje choroby i w ogóle i nie wstydźcie się tego. Ja na przykład mam taki problem, że mam łojotokowe zapalenie skóry i po prostu na moich pięknych włosach, na mojej skórze głowy e, to wygląda, no jakby mam po prostu takie coś. I mnie to swędzi, i mnie to drapie, i to źle wygląda, bo jest łupież. W sensie łupież, ale łupież, no bo to nie jest, że nie myję łba, tylko w sensie wiecie, to, to nie jest, że nie myję głowy, tylko że po prostu choroba. I, i potrzebuję na to rzeczy, <laughs> whatever. I po prostu mam takie coś, że kurde, na przykład właśnie teraz mi się to pogłębia, bo jest oczywiście wiosna, więc na wiosnę z reguły właśnie mi to tak się, no po prostu jest tego więcej i ciężej o to zadbać. I skończyły mi się wszystkie moje specjalne rzeczy do tego. No chciałam iść do lekarza, nie? Tak czy siak muszę czekać do maja. <laughs> I jeszcze mi nie będzie na innych zajęciach, więc ja nie wiem, czy ja to muszę nadrabiać, czy jak. Unpopular opinion moja jest taka, że wydaje mi się, że po całym dniu ja wyglądam jakoś lepiej.
niż rano. Jakoś się tak lepiej czuję. Nie wiem, o co chodzi. Ale na przykład właśnie teraz, nawet jak ja się, wiecie, przebieram w dresy, jak już wracam do domu i zdejmuję wszystkie kolczyki, w sensie, no dobra, w sumie teraz nie, nie zdjęłam, ale wiecie, zdejmuję te pierścionki czy coś i mam takie okej, to jakoś tak, i tak nawet, wiecie, takiego messy bun sobie zrobię, to mam takie, ej, wyglądam lepiej niż wyglądałam na studiach. <laughs> Więc nie wiem, powiedzcie, czy też tak macie, bo ja nie wiem, o co chodzi, ale, ale o, tak jest. <laughs> Ale tak jest. Jest dwudziesta druga dwadzieścia już. Muszę iść spać. Muszę ustawić budzik. Mój klasyczek to piąta pięćdziesiąt pięć i szósta rano. Mam nadzieję, że to przeżyję. Na pewno. To jak nie. Dobranoc. Cześć kochani. Mam orzechy nerkowce, bo uwielbiam orzechy nerkowca. Mam jogurcik. Ja chciałam tylko powiedzieć, że życie nie jest tak złe, jak myślałam. Okazuje się, że nie jestem pierdolnięta. Okazuje się, że po prostu miałam okres i dlatego były te wszystkie negatywne emocje. <laughs> Powiem wam, że naprawdę jestem w szoku, ale tak, jakby dzisiaj już wróciłam do domu. W sensie w ogóle byłam na studiach i miałam bardzo, bardzo dobry dzień. Byłam sama na kawie, co prawda, ale poczytałam sobie książkę i to dzisiaj dosyć dużo książki poczytałam. Życie nie jest takie złe, jak myślałam, że jest. Chciałam powiedzieć, że uznajmy, że tego nie było, mojej, mojego <laughs> depressed moment. Oczywiście się śmieję, no bo uważam, że ważne jest jakby rozpatrywanie swoich emocji i tak dalej, i tak dalej. Ale pobyłam sobie trochę z tym. Okazuje się, że nie jest tak źle. I myślę, że to musimy zaakceptować po prostu, że jednak nie jest tak źle, że, że faktycznie czasami wystarczy, może po prostu faktycznie czasami wystarczy spędzić ze sobą czas, przemyśleć sobie to i owo, poczytać książkę. Powiem wam, że ta książka naprawdę mi otwiera oczy i tak dużo zależy od po prostu naszego podejścia do życia. I niby to jest takie obvious, w sensie to jest coś takiego, że Raczej jakby ludzie tak powiedzą, że rano wstajesz, powiesz, że masz dobry dzień i że to będzie dobry dzień, to będzie dobry dzień najprawdopodobniej. A jeśli powiesz, że to będzie zły dzień i że będziesz, będzie chujowo, to też taki najprawdopodobniej będzie. To się dosłownie chyba sprawdza do wszystkiego. W sensie do każdego naszego przekonania wewnętrznego, do takiej właśnie naszej podświadomości, wszystko wchodzi. Wszystko, co pomyślimy, wszystkie te negatywne emocje, ale też, w sensie emocje, bardziej po prostu wszystkie te negatywne myśli, też te pozytywne. Więc zmieniając po prostu postrzeganie tego wszystkiego, że po prostu, po prostu mieć pozytywne podejście, po prostu pozwolić sobie na to, żeby ta, wiecie, ta taka energia, ta moc, ta siła w nas działała. I ja wiem, że jak to brzmi, ja wiem, jak to brzmi, bo ja bym na początku też była, jakby miała takie girl, jakby co ty pierdolisz, ale przekonuje mnie to ostatnio, przekonuje mnie to naprawdę. Także dobry dzień, będę sobie oglądała Bridgertonów, zjem to, zjem to, living my best life. Potem idę na zakupy, takie dla domu całego, szamka na cały tydzień i muszę dzisiaj poćwiczyć, na pewno. Już sobie wczoraj rozpisywałam mniej więcej taki plan treningowy. Jakby to brzmi fancy wszystko, a to wszystko siedzi w głowie, także nieważne. Także mam nadzieję, że dzisiaj poćwiczę. Ale muszę, więc wiem. W sensie chcę. Chcę i mam możliwość. I to w sumie jest tak ze wszystkim, że trzeba sobie to tak przypominać, wydaje mi się. I na pewno dzisiaj zacznę montować vloga, bo zostawiam to wszystko na ostatnią chwilę. Ostatnio też nie było vloga, bo mało nagrywałam, a teraz nagle mam mega vibe na nagrywanie, mega mam dobry czas. Tak odkrywam trochę ten styl w końcu, <laughs> po półtorej roku od nagrywania na YouTubie. Ale to jest super, bo to jest wszystko proces. To jest tak wspaniałe.